W kolejnym odcinku Motory PRL Makowice. Dzisiaj, jak obiecywałem, drugi odcineczek. Pokazujemy mój stryszek. Poświeć się tutaj, Kuba. Jak ładnie. Co nie? Dobra, więc policzmy motory. Tu jest jeden komarek. Jest zasłonięty. Tu jest drugi kadecik. Tu jest kadet. Tylko bez przodu. Chodź tutaj dalej. Tu jest Romet Ogar. 200. Tu jest Jawa Kaczka.
O.
No. Tu jest Jawa Kaczka. Tu jest Komar 2. Tu jest Jawa Kaczka, ale ta starsza. Uważaj na błotnik.
Tutaj.
Tu jest Jawa Mustang. Dobra, to już wszystkie były. Tu jest Komar Sztywniak.
Tutaj. A tu?
To mówiłem o nim.
Aha.
Tu jest Komar Sztywniak. Tu jest Ogar 200. Ta rama.
To widać.
Bardziej lepiej pokazuję. Tutaj mamy komarka.
Traktor. Aha.
Tutaj komarka trójkę mamy. Tutaj mamy żaka.
Jawka. To ja mam jawkę.
Tutaj jest żak. Widzisz, żak?
Żaka widać.
No, ta rama taka. Zbiornik mamy wgięty.
Jawka.
Tutaj jest kokon od Jawy. Tutaj jest, chodź tutaj. Tu jest rama od sztywniaka.
Nie wiem, czy widać.
No jest rama od sztywniaka. Komar sztywniak.
Ale to powinno widać.
No, świeć tam dalej.
Widzę.
No, trochę tutaj ciasno.
No. Tak, najsilniejszy na to.
Dobrze. Tak więc. Tutaj zwróćcie uwagę, tu jest błotnik od tego kadeta.
Jak tu?
Poświeć. No, tam przedni błotnik tego kadeta. Tutaj mamy opaski na bak. Poświeć tutaj. Tutaj mamy części. To są felgi do dużego Fiata. Nie felgi, tylko kołpaki. Tutaj mamy boczki do różnych komarków. To mamy magneta do komarków. To jest do zwykłego komarka. A to nie wiem nawet do czego jest. Piszcie w komentarzach, może będę wiedział. Do Rysia to na pewno nie jest. Bo Ryś tutaj ma te trzy. Raz, dwa i trzy, no nie? O, czekaj, patrz. Bo Ryś tutaj ma trzy, a to ma tylko dwa. To nie wiem, do czego to może być.
Może do kadeta?
Nie, co to. Tutaj mamy ten cylinder.
To mam cały silnik.
Tu... A, czekaj, poświeć. Tutaj mamy lampkę. Tutaj różne części silnikowe do jawki. Tutaj mamy do żaka ten nie piastę, tylko ten.
Ten. Hamulec.
To są, widzicie tutaj? To jest do żaka. Tu mamy od koła tą nie rawkę, tylko piastę, no piastę chyba. Nie, nie piastę, tylko nie wiem, jak to się nazywa. To ten bęben. Dobra. To z tych części. Tutaj mamy miskę olejową do żuka. Tu jest skrzynka do ogara. Tu jest silnik, do ogara 200 po kapitalce.
Silnik. Idę.
Tutaj mamy kurde. Mamy silnik do motorynki M3.
Widzę. A właśnie, chciałem pokazać jeszcze. Kupiłem tego żaka i podczas transportu wgnietli mi bak, jak brzydko. Patrzcie. Miałem dać do reklamacji, ale ten gościu, który przywiózł, no to taki chamski był. Pojechał od razu. No i nie zdążyłem. A, wróćmy do silnika. Silnik jest do motorynki M3.
Oła.
Tutaj mamy kartery z komarka, a tutaj mamy takie kartery. Popatrzcie. Kupiłem ten silnik za 50 zł. Na chodzie jest. Dobrze, czekajcie, świecę, trzeba przykryć. Dobrze, mówimy dalej. Poświeć tutaj. Mamy zbiornik paliwa do babetty. Tutaj mamy gaźniki do tego silnika z Rysia, pamiętacie? To są te gaźniki. Tutaj są. Tutaj mamy przód do motorynki. Przód do motorynki M1 i przód do motorynki M3. Osłona łańcucha. Podparcie na siedzenie, to znaczy blacha siedzenia. Części silnikowe. Tutaj do Rysia mamy ten właśnie blachę na siedzenie. Poświeć tutaj. Tutaj jest dużo części też zawodowych.
O, tutaj do komarka.
Poczekajcie. To jest do komarka 2.
3.
A? A to 3, no. Faktycznie.
Ups. Mamy silnik. Kolejny.
Poczekaj, poczekaj. Ja tutaj gadam.
Kolejny.
Tutaj jest ten... A, tu linki jeszcze są. A to dobra, to linki zostawimy. To jest zbiornik do tamtego komarka, ja go tam dam, czekaj.
Może jeszcze będzie jeździł.
Nie, on będzie jeździł, bo ma silnik dobry.
O.
Poświeć tutaj. To jest S38. Nie, to nie jest S38, to jest na kopkę. Kupiłem go za 20 zł, ale tutaj ma odprężniki tak, bo to jest tak do żaka.
538.
Ten cylinder. Tutaj mamy części silnikowe do jawki. Poświeć dalej. Silnik S38 do żaka. Tu jest ten, tu jest, kupiłem to na targu. Tu jest do lampy. Tu mamy silnik.
Kolejny silnik.
Pamiętacie, do... Kurde, nie stukaj w tą blachę. Pamiętacie Ogara 205, którego pokazywałem wam w tamtych odcinkach? On miał właśnie silnik trzybiegowy kwadraciak. To jest ten właśnie silnik. To jest ten silnik 0,19, ten mocniejszy. On jest trzybiegowy. Na dowód tego wam to pokażę. Głowica od WS-ki w ładnym stanie. To jest trzybiegowy.
A, kurde, nie ma. Chyba jakichś zmian biegów, ale jakoś sobie poradzimy.
O.
Kurde, czekaj, jak to zmienić ten bieg? Czekaj, ja wezmę tutaj, poświeć mi tu. Wezmę to do zmiany biegów.
Tutaj masz chyba biegi.
Ale to do zmiany biegów, poświeć mi tutaj. Kopka do zmiany biegów, czekaj.
To miałeś.
A tu do tego, do uruchamiania.
Aha.
To jest starter, ale czekaj. Uważaj.
Może będzie.
Nie, nie będziemy. Możemy zasugerować. Czekaj, na dowód tego chyba wam tego nie pokażę. Czekaj. Nie, raczej nie.
O.
Chociaż, czekaj. Nie, musiałbym bardzo ten. A już dobra.
To może w innym odcinku.
Nie, to w innych odcinkach wam to pokażę, to. Ale tak, no to jest trzybiegowy, to wierzcie mi na słowo. Oszukałbym was, nie oszukać. Oszukałbym was, nie oszukał. Nie. Oczywiście. Odkładamy go na miejsce. O.
Co jest?
A, to takie.
A, to cylinder.
Nic, gaźnik. No. Dobra, trzeba go przykryć, żeby go...
Nie znikło.
Tutaj znieść na dół. Mamy zbiornik do motorynki. Widzicie? Do motorynki. Tu mamy różne części do kół. Chyba szprychy też tam są. Poświeć tu na dół. Amortyzatory. <clears throat> Tu też amortyzatory koła. Motorynki. A to chyba wiem, co to jest. Poświeć tutaj. To jest Nie, to jest cylinder.
Część.
Ten. I głowica. I tutaj chyba jest gaźnik. No.